To bardzo dobry dzień dla, dla nas, bardzo dobry dzień dla polskiego motorsportu. Będziemy mieli kolejny sezon polską załogę Mistrzostwa Świata W R C dwa. E, bardzo się cieszymy. Wsparcie tak potężnego partnera jak Orlen Team pozwoli nam jeszcze bardziej skupić się na, na aspektach sportowych naszej rywalizacji. No i, i mam nadzieję, że doświadczenia, które zebraliśmy w dwa tysiące szesnastym, będą procentowały w roku dwa tysiące siedemnastym i, i uda nam się poprawić wynik.
Za wami dość niełatwy sezon, bo dużo przesiadek do różnych samochodów.
Faktycznie spróbowaliśmy praktycznie oprócz Hyundai'a wszystkie, wszystkie auta, które walczą w klasie W R C dwa, ale taki trochę był, był plan. To, to był pierwszy rok Huberta w Mistrzostwach Świata na takim poziomie. Wiedzieliśmy, że rok dwa tysiące szesnasty jest tylko skierowany na zdobywanie doświadczenia, a jednym z punktów zdobywania doświadczenia jest poznanie samochodów. Przejechaliśmy samo-, przejechaliśmy wszystkimi autami rajdy, mamy swoje, swoje jakby wybory, wiemy, jakie są mocne i słabe strony i, i myślę, że w tej chwili, znaczy wiem, że w sezonie dwa tysiące siedemnastym wystartujemy jednym autem we wszystkich eliminacjach, z jednym zespołem, więc będziemy mogli się skupić na sporcie.
Stoimy przy Fieście, ale coś słyszeliśmy w, ku- w kuluarach, że zastanawiacie się jeszcze nad Skodą.
Tak, auto nie jest w stu procentach potwierdzone. Yy, Nie jest tajemnicą, że, że dwa najlepsze samochody w tej chwili w tej klasie to jest Skoda i, i Ford. Jedna i druga opcja ma swoje plusy. Musimy jeszcze zważyć wszystkie plusy dodatnie i plusy ujemne, jak mówił klasyk, i, i dokonać najlepszego wyboru i wierzę, że to właśnie zrobimy.
Jakie cele sobie zakładacie na kolejny rok?
No, nasza współpraca zaczęła się od rajdu Szwecji i Meksyku. To były tylko dwa, dwa starty, na które, na które się umówiliśmy, dlatego że to były jakby przerwy startów, starty w startach Roberta. Natomiast ja byłem bardzo zadowolony po tym, co zobaczyłem w aucie, głównie jeśli chodzi o zaangażowanie, o podejście do pracy, o, o to, jak bardzo Hubert chce i jak dużo z siebie daje. No i, i po tych dwóch startach zdecydowałem, że, że zostanę na, na tym prawym fotelu na resztę sezonu. Myślę, że postęp, który, który zrobił, jest widoczny gołym okiem. Nie mówię nawet o, o wynikach, czy o tym, że udało nam się trzy razy być na podium W R C dwa, bo to nie jest najważniejsze. Natomiast ciągle zmniejszająca się strata na kilometrze do, do, do aut fabrycznych W R C dwa napawają optymizmem i myślę, że na przestrzeni najbliższych kilku lat, jeśli współpraca z tak prężnym partnerem będzie kontynuowana, możemy być bardzo, bardzo zadowoleni z Huberta. Trzeba pamiętać, że, że to jest zawodnik, który ma dopiero dwadzieścia trzy lata, był to jego pierwszy sezon w Mistrzostwach Świata takim autem i rajdy to jest sport, na którym, w którym doświadczenie odgrywa kluczową rolę i korzystanie z doświadczenia dwa tysiące siedemnastego roku, mam nadzieję, że pomoże nam poprawić wynik z sezonu dwa tysiące szesnastego.